Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. I dzisiaj chciałabym Wam poopowiadać o pewnym bardzo ciekawym składniku w kosmetykach, który stosuję, który testuję już od kilku miesięcy w kilku kosmetykach, a mianowicie o jadzie pszczelim. Ja już ten filmik zapowiadałam jakiś czas temu i muszę przyznać, że jakoś długo mi zajęło, żeby się do tego filmu przygotować, zebrać i nagrać. Także jestem dzisiaj, opowiem Wam o samym składniku, jak on ma działać na skórę, jak się go stosuje w kosmetykach, o tym, jak się go pozyskuje, w jakich kosmetykach można go znaleźć. Ja osobiście przetestowałam, nadal testuję cztery kosmetyki, także kilka słów Wam o samych tych kosmetykach opowiem i ewentualnie jeszcze o innych, jakie znalazłam w sieci, gdzie można dany składnik znaleźć. Także jeżeli taki temat filmu wydaje się Wam ciekawy, to oczywiście zostańcie ze mną na dłużej. No i kilka słów o samym jadzie pszczelim. Jad pszczeli inaczej też nazywany jest apitoksyną. Jak on ma działać na skórę? Przede wszystkim ma wyrównywać koloryt skóry, ma wygładzać drobne zmarszczki, ma poprawiać krążenie, odnowę komórkową, ma uelastyczniać, ma pobudzać produkcję kolagenu, ma takie działanie bardzo mocno naprawcze, ma działać antystarzeniowo, przeciwzmarszczkowo, ma również wygładzać już istniejące zmarszczki, działa również regenerująco na skórę, na skórę, także może też przyczyniać się ewentualnie do leczenia jakichkolwiek ran na skórze. W jaki sposób konkretnie jad pszczeli działa na skórę? Kiedy nałożymy taki kosmetyk właśnie z jadem pszczelim, możemy odczuwać delikatne mrowienie skóry i to ma symulować jak gdyby użądlenie pszczoły, wysyłane są sygnały do mózgu, no i skóra zaczyna się bardzo silnie regenerować. Także samo to działanie po prostu stymuluje jak gdyby odnowę komórek. Słuchajcie, stosowanie jadu pszczelego to nie jest żadna nowość. Jad pszczeli jest stosowany w medycynie alternatywnej, w medycynie naturalnej już od wielu lat, głównie jednak jako środek wspomagający leczenie schorzeń reumatologicznych. Jest też stosowany właśnie w medycynie, w medycynie alternatywnej jako środek wspomagający przeciwdziałanie alergii. Znalazłam też taką informację w, w, w sieci, że y, apitoksyna niszczy wirusy H I V, przez to, że niszczy ich osłonę białkową. Także nie wiem, czy jest konkretnie stosowana w leczeniu AIDS, natomiast znalazłam taką informację, że niszczy wirusa H I V. Słuchajcie, jad pszczeli to jest oczywiście toksyna i jest to jak gdyby składnik chemiczny, jakby nie było. Składa się z peptyd i z protein, przede wszystkim z apaminy, to znaczy jeśli chodzi o te peptydy, to zawiera apaminę i melatininę. I to są takie dwa główne peptydy, które znajdują się właśnie w jadzie pszczelim. Ja znalazłam takie kliniczne, słuchajcie, badania. Co prawda znalazłam kilka artykułów, natomiast skupiłam się na jednym. Były to badania kliniczne wykonane w Korei Południowej i Koreanki brały udział w tych badaniach. I do tego badania zgłosiło się dwadzieścia dwie, zgłosiło się dwadzieścia dwie kobiety, zgłosiły się dwadzieścia dwie kobiety w wieku między trzydzieści a czterdzieści dziewięć lat.
które miały różny poziom zniszczenia jak gdyby skóry. Tutaj chodziło też głównie o fotozniszczenie czy fotostarzenie skóry, ale wiadomo, no o różnym natężeniu zniszczenia tej skóry i to natężenie zostało zbadane przez oczywiście dermatologów. To były badania kliniczne, gdzie to zniszczenie, jak również później działanie samego kosmetyku było badane konkretnie pod mikroskopem, było mierzone tam w mili, w mikrometrach i tak dalej. Także to były takie, wiecie, profesjonalne badania kliniczne, a nie tylko na tej zasadzie, że dajemy komuś do używania jakiejś kosmetyki po czterech czy tam dwunastu tygodniach pytamy się o odczucia. To były po prostu badania takie, tak jak mówię, kliniczne, mierzone pod mikroskopem i tak dalej. Także najpierw ta grupa kobiet została zbadana przez dermatologa i ich skóra została również zmierzona w mikrometrach te zniszczenia i podano im kosmetyk, który kazano im stosować przez dwanaście tygodni rano i wieczorem. Z tego, co zrozumiałam, czytając raport z tego badania, to ten kosmetyk, który oni tam stworzyli na potrzeby tego badania, zawierał zero przecinek zero zero sześć procent tej, tego jadu pszczelego. Także wydaje mi się, że to było stosunkowo słabe stężenie, ale być może ja źle zrozumiałam ten raport, nie wiem. dwanaście tygodni. No i po tych dwunastu tygodniach oczywiście, to znaczy w ciągu tam po dwóch, po czterech i po dwunastu tygodniach przeprowadzono pomiary jeszcze raz skóry tych kobiet i zauważono zmniejszenie się widoczności zmarszczek o jedenaście procent. Przy czym nie była to oczywiście liczba stała. Te procenty zależały od tego, jaki, jak, wcześ-, jak bardzo wcześnie była ta skóra zniszczona. I im bardziej była skóra zniszczona, tym lepsze były jak gdyby efekty działania tego, tego kosmetyku. Także u, u kobiet, u których to zniszczenie początkowo było największe, to właśnie zaobserwowano aż jedenastoprocentową poprawę. Także są te badania kliniczne właśnie pokazujące działanie jadu pszczelego typowo na skórę i typowo właśnie na działanie takie przeciwzmarszczkowe, a już konkretnie mówiąc wygładzające zmarszczki. Natomiast jest tych badań jeszcze stosunkowo mało, dlatego te, również kosmetyki z tym, z tym składnikiem są stosunkowo rzadkie na rynku i mam wrażenie, że mało się o tym mówi, dlatego, dlatego właśnie, że tych badań jest mało, chociaż są one bardzo obiecujące. Kilka słów też chciałam powiedzieć o tym, w jaki sposób jest ten jad pszczeli pozyskiwany, bo właśnie ten temat też mnie bardzo ciekawił. Jak zaczęłam się interesować tymi kosmetykami z jadem pszczelim, zaczęłam się zastanawiać, w jaki sposób ten jad pszczeli jest tak naprawdę pozyskiwany i czy te pszczoły rzeczywiście na tym cierpią w jakiśkolwiek sposób. No i znalazłam informację. Słuchajcie, jad pszczeli pozyskuje się y, dzięki płytce y, elektromagnetycznej. Y, krótko mówiąc, na wejściu do ula ustawia się taką płytkę, która tam jest pod jakimś y, konkretnym napięciem. Pszczoły, wchodząc do ula, przesuwają jakby żądłem po tej płytce i w ten sposób ta płytka na, na zasadzie właśnie natężenia jakiegoś tam prądu pozyskuje ten jad. Przy czym nie jest to oczywiście proces, nie, nie, nie jest ta płytka tam ustawiona przez cały czas. Ta płytka jest tam ustawiona, z tego co z, z, przeczytałam, to mniej więcej na trzy godziny i tylko trzy lub cztery razy w miesiącu. Także jest to takie pozyskiwanie tego jadu zupełnie bezbolesne, jak gdyby dla pszczół i też nie, nie powodujące żadnej szkody. To znaczy, gdyby się nad tym głębiej zastanowić, to jak już ta pszczoła odda jak gdyby ten jad, no to przez jakiś tam czas jest bezbronna, prawda? No ale tak czy inaczej yy, znalazłam różnego rodzaju właśnie publikacje, yy, takie w ogóle poradniki dla pszczelarzy, jak ten jad yy, uzyskiwać. No i wszędzie znalazłam zapewnienia, że nie ma, nie przynosi to żadnej szkody pszczołom, yy, jest to dla pszczół bezbolesne, właściwie to pszczoły się nawet nie orientują, że jest coś tam im podbierane. Yy, Sam jad, jak już jest zbierany tą płytką do jakiegoś tam pojemniczka, no już nie wnikam, nie jestem pszczelarzem, jest później suszony taką metodą, wiecie, na zimno i jak już jest wysuszony, to jest doprowadzony do postaci takiego proszku. Ten proszek jest w miarę stabilny i on nawet ma stabilność do pięciu lat, jeżeli jest oczywiście przechowywany w odpowiednich warunkach. W czasie tego suszenia i jak gdyby przetwarzania tego jadu, ten jad jest jak gdyby oczyszczany, oczyszczany z tych innych składników, czyli z pyłków pszczelich, no z tego wszystkiego, co też pszczoła może mieć na, na sobie. Jest on po prostu taką jak gdyby naturalną metodą y, oczyszczany. Dlatego jak już znajdujemy ten jad pszczeli w kosmetykach, to on często jest nazywany, że jest purified, czyli że jest po prostu oczyszczony. Także tak wygląda działanie jadu pszczelego, tak wygląda też jego y, pozyskiwanie. Słuchajcie, jeśli chodzi o jad pszczeli i alergię, to na większości kosmetyków właśnie z prawdziwym jadem pszczelim y, producenci sobie zastrzegają, znaczy podają takie ostrzeżenie, żeby nie stosować w razie y, alergii właśnie na, na jad pszczeli. Wiadomo, że to jest bardzo silna toksyna, czy to jad pszczeli, czy jad os, czy jakiekolwiek zresztą inne jady. To są bardzo silne trucizny, bardzo silne toksyny i wiele osób jest na te substancje uczulone i to czasami te alergie są naprawdę takie bardzo ostre. Ja sama wiem na pewno, że jestem uczulona na jad osy, to znaczy nie wiem, czy można to nazwać uczuleniem, ale bardzo silnie reaguję na użądlenie osy. Mam na myśli, że po prostu bardzo mocno puchnę. To, to ta opuchlizna utrzymuje się u mnie przez kilka dni i jest naprawdę mocna. Nie chodzi mi, wiecie, o, o takie, nie wiem, mnie pszczoła jak na przykład ugryzła w ramię, to mnie praktycznie sparaliżowało cały łokieć. Nie mogłam w ogóle ruszać i cała moja ręka była tutaj napuchnięta. Tak samo jak mnie kiedyś osa ugryzła, ugryzła, urządliła w kostkę, to bardzo mi napuchła cała po prostu stopa, nie mogłam w ogóle chodzić. Także I to przez kilka dni. Także mówię, ja bardzo mocno puchnę i u mnie te, ta reakcja jest naprawdę bardzo silna. Natomiast też ja nie ugryzła mnie osa kilka razy, nie zdarza się to jakoś tam szczególnie często i też nie brałam wówczas żadnych leków, ani antyhistaminowych i tak dalej, więc prawdopodobnie to by mi pomogło. Bo większość osób na użądlenie, czy to osy, czy pszczoły reaguje jakimś tam, wiadomo, miejscowym bólem, miejscową opuchlizną i nie trzeba się wspomagać żadnymi lekami. Z reguły nasz organizm sobie radzi z tego typu toksyną i yy, po prostu ją z naszego organizmu usuwa. Natomiast takie silniejsze reakcje, właśnie jakieś opuchlizny, czy nawet y, może to dochodzić do jakiegoś szoku toksycznego, wiadomo, no, każdy z nas inaczej reaguje. Także ja powiem szczerze, że zanim zaczęłam używać te kosmetyki z jadem pszczelim, to miałam pewnego rodzaju obawy, dlatego że wiem właśnie, jak, moja, jak mój organizm reaguje na jad osy. Nie wiem, czy jad osy to jest to samo, co jad pszczoły, podejrzewam, że nie. No niemniej jednak miałam takie, tego typu obie, obie, obiekcje, także jak dostałam ten swój pierwszy kosmetyk, to chyba pierwszy raz zrobiłam taki, wiecie, ten test i nałożyłam sobie trochę tego serum gdzieś tutaj za uchem, dosłownie trochę, raz i czekałam dwadzieścia cztery godziny, czy pojawi się jakaś reakcja, czy nie. Na szczęście żadna reakcja się nie pojawiła, także zaczęłam później stosować te kosmetyki i no żadnej reakcji one u mnie nie wywołały. Także bez względu na to, czy wiecie, że macie alergię, czy nie wiecie, to jeżeli zdecydujecie się na używanie jakiegokolwiek kosmetyku właśnie z jadem pszczelim, to zalecam zrobienie sobie takiego testu, właśnie takiego dwudziestocztero czy nawet czterdziestoośmiogodzinnego, żeby sprawdzić, że wasza skóra, wasz organizm y, toleruje tego typu y, składnik, żeby potem y, no, nie, nie zaszkodzić sobie w żaden sposób. No i słuchajcie, jeśli już chodzi o same kosmetyki, to cała przygoda zaczęła się e, dzięki Andrzejowi, bo to on mnie namówił, że tak powiem, na testowanie tych kosmetyków i też on sprezentował mi ten pierwszy mój kosmetyk z jadem pszczelim i to jest e, firma Wild Ferns e, Bee Venom, to jest serum i to jest firma w ogóle nowozelandzka. Ja jeszcze mam tutaj opakowanie, to tak to wyglądało. E, kosmetyk jest zużyty, ja oczywiście trzymam puste opakowanie na potrzeby filmu. E, Także to jest serum z jadem pszczelim. Słuchajcie, firma, tak jak powiedziałam, nowa, nowozelandzka, oni tam w swojej ofercie chyba jeszcze mają na pewno krem pod oczy, wydaje mi się też, że jest krem. To serum pochodzi z eBaya i wie, wiem, że na eBayu jest, no jest dostępne, natomiast ze strony firmy to myślę, że tutaj kosztem bardzo wysokim byłaby przesyłka, także lepiej czegoś takiego szukać na eBayu. Tak jak mówię, firma z Nowej Zelandii, tutaj jest bardzo ciekawy skład tego serum, on jest dosyć zresztą prosty. Tutaj producent mówi, że on ma działać przeciwzmarszczkowo, ma wspomagać cyrkulację krwi, produkcję kolagenu i elastyny. On zawiera aż sto trzydzieści cztery składników odżywczych. Natomiast on nie ma tutaj stu trzydziestu czterech składników, po prostu te składniki odżywcze wynikają prawdopodobnie z miodu i też z innych substancji, bo właśnie on tutaj dosyć wysoko w składzie zawiera miód i to jest to miód manuka. Oprócz tego jeszcze zawiera ekstrakt z ogórka i yy, ekstrakt z imbiru.
Tutaj w ogóle producent też na opakowaniu mówi, żeby nie używać, jeżeli ma się alergię i tutaj jest dosyć tak to wy-, dobitnie napisane, wiecie, warning i tak dalej. E, no i, e, tutaj producent mówi, żeby tego używać dwa czy trzy, dwa, trzy razy w tygodniu. E, I ja mu-, muszę Wam przyznać, że jak na początku zaczęłam stosować to serum, to rzeczywiście stosowałam je tak co drugi dzień. E, I ja przez pierwszych kilka razy, e, czułam takie delikatne mrowienie na skórze, e, ale było to bardzo delikatne, to nie było nic takiego jak na przykład mam po kosmetykach z kwasami. E, mówię, bardzo delikatne mrowienie, natomiast po kilku dniach, e, już tego odczucia nie miałam. E, nie wiem, dlaczego producent tutaj mówi dwa czy trzy razy w tygodniu, bo to nie jest jakiś, e, kosmetyk taki bardzo silnie działający, nie wiem, jakoś bardzo silnie podrażniający skórę i tak dalej, także przez pierwsze dwa tygodnie ja rzeczywiście go stosowałam, wiecie, tak co drugi dzień, a potem zaczęłam stosować już codziennie. E, samo serum ma bardzo przyjemną formułę, ma taką postać takiego bardzo lekkiego, łatwo wchłania, wchłaniającego się mleczka. U, u mnie bardzo ładnie tą skórę nawilżało. Em, mówię, miało taki bardzo ładny, delikatny zapach, ładnie się szybko wchłaniało, także bardzo przyjemnie mi się tego serum stosowa-, e, używało. E, tutaj, e, ten jad pszczeli jest na, na końcu w składzie i on w większości kosmetyków będzie na końcu składu, dlatego że to są rzeczy, które się dodaje rzeczywiście tam maksymalnie chyba w, w jednym procencie, tak jak mówię, no jak czy-, jak z-, czytałam raport z tego badania, to tam było zero przecinek zero zero sześć procent, ale być może było to, nie wiem, inne, inny ro-, innego rodzaju składnik, nie wiem, nie jestem chemikiem, żeby też bardzo dobrze roz-, rozumieć te, te raporty, które czytam. E, no, tak czy inaczej rozumiem, że jest to składnik, którego dodaje się w, w, śladość, w, w ilościach śladowych, także spodziewam się, że tego typu składnik będzie na końcu składu i on tutaj rzeczywiście jest na końcu składu, Wyra-, wyraźnie jest napisane, e, Bee Venom. Bee Venom, przepraszam, on nie jest na końcu składu, bo potem jeszcze jest sorbit i perfum. Także jest, e, trzeci od końca. E, no i to wszystko, słuchajcie, serum jest w, szkle, w szklanej butelce, tutaj jest czterdzieści siedem mililitrów, ja nie wiem, e, w tej chwili, ile ono kosztuje, ale myślę, że ten kosmetyk na pewno mogę Wam polecić, bo tak jak mówię, bardzo mi się go przyjemnie używało, bardzo ładnie skórę, e, nawilżał, e, był bardzo wydajny, także bardzo fajny kosmetyk, godny polecenia. Kolejna rzecz, którą zużyłam, to był krem pod oczy z firmy Manuka Doctor. E, było, bardzo się zdziwiłam, jak znalazłam, znaczy ja Manukę Doctor znam i to jest w ogóle firma, która jest w Holland and Barrett, ale nie tylko, ona też jest bardzo często w promocji. Ja kiedyś miałam coś z Manuka Honey, ale nie pamiętam co i pamiętam, że nie pamiętam co, ale pamiętam, że ten kosmetyk nie wywarł na mnie jakiegoś tam wielkiego wrażenia i później się jakoś tak do firmy zraziłam. A teraz znalazłam, że oni mają całą właśnie tą serię, e, Api Nourish. I ja wcześniej nie wiedziałam, co to ma być te Api Nourish, a Api Nourish to jest właśnie, y, kosmetyki z, y, jadem pszczeli. I tutaj wsz-, jest zresztą nawet jak byk napisane Purified Bee Venom. Venom.
Słuchajcie, oni w tej serii Apinourish, e, tam jest i tak jak widzicie, ja kupiłam krem e, pod oczy, ale jest również krem chyba na dzień i krem na noc i jakaś maska nocna i jest serum do twarzy i jest jakiś czyścik do twarzy, także jest tych kosmetyków tam naprawdę sporo i tak jak mówię, one są tutaj dostępne między innymi w Holland and Barrett, ale nie tylko. Nie wiem, czy Manuka Doctor jest dostępna w Polsce. E, wydaje mi się, że ja kiedyś próbowałam znaleźć jakieś linki na Ceneo i chyba nie znalazłam. Tak, tak czy inaczej ja zostawię oczywiście nazwy tych kosmetyków i linki, jeżeli znajdę, to zostawię w opisie filmu. Tutaj, tak jak mówię, Manuka Doctor jest dostępna między innymi w Holland and Barrett, bardzo często są na nią promocje. Te kosmetyki nie są jakoś tam też szczególnie drogie, a mówię, jak w promocji to już w ogóle. Ten krem pod oczy to mi się naprawdę bardzo dobrze sprawdził. Podobała mi się po prostu jego konsystencja, jego formuła. On był taki dosyć lekki, ja go nakładałam sobie pod oczy w tych dwóch czy trzech warstwach, ładnie się wchłaniał, ale zostawiał taki jak gdyby delikatny film pod tym okiem, także to nawilżenie trwało naprawdę przez praktycznie cały dzień. Nie podrażniał mi w żaden sposób oczu, to jest też chyba nieperfumowany kosmetyk, teraz nie wiem, tak mi się wydaje, bo nie pamiętam, żeby miał jakiś zapach. Nie widzę, żeby tutaj był jakiś perfum. Jakiś perfum. Także mówię, jako krem pod oczy, tak czy inaczej sprawdza się naprawdę bardzo fajnie i myślę, że ja go sobie zakupię ponownie, jak już wykończę to, co mam, jak go znajdę w promocji, to na pewno kupię ponownie. Tutaj mamy piętnaście mililitrów i tutaj mamy naprawdę bardzo fajne, zresztą cała ta seria tych kosmetyków ma naprawdę bardzo fajny skład. W tym konkretnie kosmetyku jest między innymi, aha, co mówi producent, że on ma redukować oczywiście sińce i zmarszczki, ma widocznie wygładzać i odżywiać tą okolicę wokół oczu. Ma wspomagać odnowę komórkową, produkcję kolagenu. I on zawiera między innymi miód, olej ryżowy, masło shea, no i oczywiście ten Bee Venom. Zresztą tutaj ten skład jest dosyć bogaty, tutaj też są peptydy, także w ogóle jako krem pod oczy to ma bardzo fajny skład i mówię, bardzo dobrze się sprawdzał, także również mogę Wam ten kosmetyk polecić i szczególnie, że też nie są drogie. No i kolejne dwa kosmetyki to jest firma Diet Aesthetic. Ja, ja kupiłam te kosmetyki na stronie Careti, natomiast wiem, że na, ko, strona Careti też jest dostępna w Polsce. Nie wiem, gdzie jeszcze są dostępne te kosmetyki, ale wydaje mi się, że Diet Aesthetic jest, jest też do, dosyć łatwo dostępne. W ogóle tu wszędzie jest Bee Venom, Bee Venom, a nigdzie nie ma Diet Aesthetic napisane. Aha, tutaj, tutaj jest logo firmy, nie wiem, czy będę Wam w stanie pokazać, ale największe opakowanie na pudełku to jest właśnie Bee Venom. I ja, słuchajcie, mam krem i serum. Serum to już mam tutaj na wykończeniu i krem wciąż jeszcze używam. Tutaj dla odmiany, aha, i w tym doktor, Manuka Doctor też jest Bee Venom gdzieś tam pod koniec składu.
E, dokładnie, potem tam jeszcze jest sor-, sorba, jakiś sorbet i jeszcze jakieś są dwa peptydy, także ten Bee Venom jest, e, trzeci albo czwarty od tyłu i jest konkretnie napisane na nim Bee Venom. Natomiast dla odmiany tutaj, jeśli chodzi o ten Diet Aesthetic, to tutaj mamy, e, syntetyzowany jad pszczeli. I tak zresztą sam, e, producent na stronie to opisuje, że jest to syntetyczny jad pszczeli. E, oprócz tego jeszcze jest wosk pszczeli, propolis, mleczko pszczele, pyłek pszczeli, miód, miód maniuka. E, także jest tutaj bardzo dużo tych składników odmiodnych. E, producent mówi, że on ma stymulować metabolizm skóry, regenerować, nawilżać, ma działać antyoksydacyjnie, antyoksydacyjnie i przeciwzmarszczkowo. E, słuchajcie, e, jeden i drugi kosmetyk przede wszystkim bardzo ładnie skórę nawilża i jeden i drugi kosmetyk ma bardzo fajną formułę. Y, dosyć podobną, przy czym serum, y, jest takie też kremowe, ale wiadomo, jest to postać dużo lżejsza, takiego lekkiego mleczka. Chociaż teraz jak były takie upały, to stosowałam to serum jako krem na noc i też się dobrze sprawdzał, bo właśnie był lekki, ładnie nawilżał. Natomiast ten krem, y, tutaj w tym słoiczku to jest taki, wiecie, bardzo gęsty, taki wręcz powiedziałabym sztywny, ale też bardzo ładnie się na skórze rozpuszcza, ładnie się rozprowadza i też bardzo, em, ładnie nawilża. Ja na początku jak stosowałam jeden i drugi kosmetyk, to byłam zachwycona, szczególnie właśnie tym kremem, bo ja lubię wszelkiego rodzaju odmiodne składniki w kosmetykach, także ja widziałam, jak on ładnie mi skórę nawilża, tak ją ładnie jak gdyby na, od, napompowuje od środka. Natomiast jest w tych kosmetykach rzecz, która mi niesłychanie przeszkadza i w, tych, w tym momencie ja naprawdę się już z tymi kosmetykami trochę męczę. Mianowicie, y, zapach. One są bardzo, ale to bardzo mocno perfumowane. To znaczy te zapachy są ładne, bo to jest taki zapach kwiatowo-miodny. I ten zapach w pierwszym momencie mi się podobał, natomiast ten zapach jest tak niesamowicie silny, że ja po nałożeniu tego kosmetyku przez wiele, wiele godzin go czuję. Jeżeli czasami zdarza mi się, że to serum na przykład stosuję na dzień, to ja praktycznie przez większość dnia, pomimo tego, że ja i pod spodem, i na wierzch mam jeszcze jakieś inne kosmetyki, to ja mimo to ten zapach wyczuwam. I to samo jest tutaj z tym kremem właśnie na, na noc. On jest y, za ciężki na dzień, to jest typowo krem na noc. Y, również bardzo mocno y, wyczuwalny jest ten zapach i przez bardzo, bardzo długi czas. Także mnie w tej chwili już to zaczyna męczyć. Ja oczywiście ten krem używam i ja go zużyję do końca, tylko idzie mi to trochę wolno, bo nie używam go codziennie, dlatego że mówię, no bardzo mnie mocno męczą te zapachy. Ogólnie sama firma Diet Aesthetic mnie ciekawi, dlatego że oni tam mają dużo ciekawych kosmetyków. Oni tam mają w ogóle jakiś, y, jakiś y, krem pod oczy y, z jadem meduzy, czy, czy coś taki, wiecie, mają, tam coś tam z jadem węża też jest. Ogólnie mają bardzo ciekawe kosmetyki, ale obawiam się, że one wszystkie prawdopodobnie są tak mocno perfumowane. Także ja y, z Diet Aesthetic y, już się więcej na żadne kosmetyki nie skuszę. Natomiast jeżeli Wam nie przeszkadza takie silne stężenie perfum, no to Kosmetyki warto wypróbować. Przy czym tutaj mówię, te stężenie, znaczy sam ten jad pszczeli nie jest w tej czystej jak gdyby postaci, znaczy czystej, nieczystej, bo oczyszczonej, tylko jest tutaj właśnie syntetyczny jad pszczeli, czyli krótko mówiąc są tutaj dodane peptydy. I jest tych peptydów tutaj całkiem sporo i one są dosyć już wysoko w składzie. Także ogólnie uważam, że ciekawy też kosmetyk jako taka alternatywa dla naturalnego jadu pszczelego, bo być może osoby, które rzeczywiście mają silno, silną alergię na jad pszczeli, to tych kosmetyków z naturalnym jadem pszczelim być może nie będą mogły używać, natomiast sprawa będzie się miała zupełnie inaczej z tym syntetycznym jadem pszczelim, bo tutaj powiedzmy no działanie będzie podobne, tak? Tutaj też i stężenie tego, tych peptydów może być wyższe, no dlatego, że nie jest już tak bardzo toksyczne, więc prawdopodobnie osoby, które będą miały, mają alergię na jad pszczeli, będą mogły używać tego syntetycznego, bo tutaj nie ma już tych takich toksyn, wiecie, no on to już jest zupełnie jak gdyby inny składnik, ale działanie jak gdyby będzie podobne. Także tak wyglądają te cztery kosmetyki, które ja zużyłam i używam, natomiast na rynku jest oczywiście tych kosmetyków więcej, natomiast nie ma ich aż tak bardzo dużo. Z tych, o których warto chyba wspomnieć, to znalazłam dwa, dwie firmy, dwa kosmetyki, ale bardzo drogie. Jedna to jest firma polska i to jest Apigen Royal, Apigen Royal. I tam w ogóle producent mówi, że to jest polski kosmetyk i też od polskich pszczelarzy, od polskich pszczół. Także tam też chyba producent na stronie mi się wydaje, że podaje stężenie tego jadu w kosmetykach, ale w tej chwili nie pamiętam. No i te kosmetyki są naprawdę dosyć drogie, bo tam piętnaście mililitrów serum to kosztuje chyba coś koło dwieście złotych, o ile mi pamięć nie myli. Także kosmetyki stosunkowo drogie. Natomiast z zagranicznych marek to firma Rodial. Rodial mam wrażenie, że jest ogólnie firmą znaną, tylko że ja nigdy nic z Rodial nie miałam, bo to są też kosmetyki bardzo drogie i oni też tam mają serię kosmetyków Bee Venom, czyli będzie tam i krem, i jakaś maska i tak dalej. I one też właśnie zawierają ten Purified Bee Venom, czyli ten oczyszczony jad pszczeli. Na pewno są jeszcze też inne kosmetyki, jak się wpisze na przykład czy to na eBay, czy w ogóle w internet kosmetyki z jadem pszczelim, to wychodzi dużo różnych takich, wiecie, i chińskich, i, i koreańskich kosmetyków. Natomiast tutaj moim zdaniem też trzeba być ostrożnym, dlatego że jeżeli ten kosmetyk jest zbyt tani, to on jest podejrzany, dlatego że samo pozyskiwanie tego jadu pszczelego jest to rzecz droga, dlatego że to muszą robić tylko wybrani pszczelarze z odpowiednim ekwipunkiem, Ten jad pszczeli musi być odpowiednio później spreparowany, musi być odpowiednio przechowywany, także nie jest to składnik tani. W związku z tym oczekujemy, że jeżeli kupujemy kosmetyk z tym składnikiem, to wiadomo, że te ceny powinny być drogie, bo jeżeli one są zbyt tanie, to pod znakiem zapytania stoi właśnie źródło pochodzenia tego składniku i czy rzeczywiście on jest naturalny, czy może syntetyczny, czy może z jakichś tam, wiecie, podejrzanych upraw. Także zbyt tanich kosmetyków mi się wydaje z tym jadem pszczelim również nie warto kupować, albo z takich firm, o których nic nie wiemy, dlatego że no, to jest składnik drogi i te kosmetyki też powinny być stosunkowo drogie. Słuchajcie, jeśli chodzi o działanie na mojej skórze, jakie zaobserwowałam używając wszystkich tych kosmetyków, o których Wam dzisiaj powiedziałam, to ja muszę Wam powiedzieć, że żadnego wygładzenia zmarszczek nie zauważyłam. Ale to też dlatego, że ja po prostu nie mam jeszcze takich zmarszczek, które by mogły się gdzieś tam wygładzać. O, oczywiście w okolicach oczu zmarszczki mam, natomiast tutaj no, te badania też były prowadzone przez dwanaście tygodni, czyli przez trzy miesiące stosowania tylko jednego kosmetyku. Mi te kosmetyki starczyły na mniej niż trzy miesiące ka- każdy jeden, więc tutaj czas używania tych kosmetyków był krótszy. No i też, tak jak mówię, moje zmarszczki nie są aż tak głębokie i nie mam też takich instrumentów pomiarowych. Nawet gdyby one się zmniejszyły tam o te pięć czy sześć procent, to ja podejrzewam, żebym tego nie zauważyła. Natomiast na pewno za- zauważyłam bardzo ładne nawilżenie skóry. Jeśli chodzi o wyrównanie kolorytu, tutaj też na ten temat nie mogę się wypowiadać, ale to też dlatego, że moja skóra jest specyficzna. Jak wiecie, ja mam melasmę, u mnie te przebarwienia są głębokie i ja nie wierzę, że jakiekolwiek serum z jadem pszczelim mi te przebarwienia ujednolici, dlatego że ja używam innych, dużo mocniejszych, bardziej skoncentrowanych składników aktywnych, które są dedykowane właśnie te, tego typu problemom. Także tutaj się aż takich rewelacji ze strony tych kosmetyków nie spodziewałam. Natomiast wszystkie te kosmetyki bardzo dobrze się u mnie sprawdziały w roli takiego nawilżacza, w roli takiego odnawiacza skóry. Przyjemnie mi się ich używało. No może mówię, z wyjątkiem tego kremu z Diet Aesthetic, który jest zbyt mocno perfumowany, ale jeśli chodzi o jego działanie na skórę, to tutaj też ono mi się bardzo podoba. Także ja osobiście uważam, że chociaż sama no nie widzę jakichś odmładzających efektów stosowania tego kosmetyku, to mimo to uważam, że składnik jest sam bardzo ciekawy. I tak jak mówiłam, były prowadzone, są prowadzone badania kliniczne, profesjonalne badania kliniczne, które udowadniają przeciwzmarszczkowe i wygładzające działanie tego składnika, to jednak jest tych badań jeszcze też stosunkowo mało. I też tych kosmetyków jest stosunkowo mało, ale moim zdaniem te badania i sam składnik jest bardzo obiecujący i ja z chęcią będę te kosmetyki jeszcze testować. Ja szczególnie będę chciała przetestować więcej tych kosmetyków właśnie z Manuka Doctor, dlatego że one są tutaj dla mnie dosyć łatwo dostępne, są te kosmetyki stosunkowo niedrogie, także jak będę miała okazję, chciałabym jeszcze przetestować może serum, może krem, już pomijając ten jad pszczeli, ale tutaj też są inne składniki w tych kosmetykach, które mi się podobają i mam nadzieję, że się też będą sprawdzać. Jeżeli znajdę jakiś jeszcze Kosmetyki z tym składnikiem tutaj dla mnie dostępne i w rozsądnych cenach, to oczywiście będę testować. Natomiast na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, chciałam Wam opowiedzieć o tych czterech i yy, nie wiem, z-, zaproponować Wam też testowanie tych kosmetyków. Może zauważycie u siebie jakąś poprawę właśnie w, w jakości skóry, w, w głębokości zmarszczek, czy też w kolorycie. Dajcie znać, czy w ogóle kosmetyki z jadem pszczelim używaliście kiedyś, czy znacie, czy jest to dla Was temat zupełnie nowy, czy już gdzieś Wam się tam o uszy obiło. Słuchajcie, tego typu składników dziwacznych w kosmetykach to y, znamy już wiele i wszystko zapoczątkowało się od tego, wiecie, całego boomu na kosmetyki koreańskie, bo tam y, ja przynajmniej się pierwszy raz spotkałam z dziwacznymi składnikami w kosmetykach właśnie w przypadku kosmetyków koreańskich, bo były już, już yy, śluz ze ślimaka, to już nikogo nie dziwi, ale wyciągi z jaskółczych gniazd i yy, nie wiem, placenty z owiec i tak dalej, to już też, yy, no moim zdaniem to są składniki dziwaczne i jad pszczeli poniekąd też jest składnikiem dość dziwnym, <laughs> natomiast nie jest to nic nowego, tak jak mówiłam, jest stosowany już od lat w medycynie alternatywnej, w medycynie yy, ludowej, także nic dziwnego, że pojawił się również i we współczesnych kosmetykach. Mam nadzieję, że film był dla Was ciekawy. Dajcie znać, co, co Wy myślicie o tych kosmetykach, czy się na którejś skusicie, czy może już się skusiliście, czy macie jakieś swoje spostrzeżenia, czy nie. Ja Wam już serdecznie na dzisiaj dziękuję. Zapraszam oczywiście do polubienia filmu, do zasubskryb-, do zasubskrybowania kanału, a tymczasem życzę Wam wszystkim już miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!